Festiwal Kultury W stronę Tradycji zawędrował w tym roku do Kramska. Poprzednie edycje odbywały się w Centrum Kultury i Sztuki w Koninie.
Szanowni Państwo, w imieniu Centrum Kultury i Sztuki w Koninie, Instytucji Samorządu Województwa Wielkopolskiego, witam Państwa po latach w gościnnym Kramsku. Centrum Kultury i Sztuki parę lat temu miało tutaj swoją imprezę, później na chwilę od tego odeszliśmy. Bardzo się cieszę, że realizujemy tutaj nasze projekty ministerialne i cieszę się, że wójt gminy Kramsk oraz dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury zaprosili nas do realizacji festiwalu o tematyce ludowej. A kultura ma...
6 lipca w amfiteatrze zaprezentowały się zespoły śpiewacze, kapele ludowe, zespoły taneczne, śpiewacy, instrumentaliści i gawędziarze. Po raz pierwszy na festiwalu wystąpiły zespoły stylizowane, preferujące repertuar bardziej popularny i współczesny. Przedstawiciele poszczególnych kategorii starali się najdokładniej odzwierciedlić folklor regionu, który reprezentowali. Odpowiedni dobór repertuaru, stroju, gwary, instrumentów oraz walory wokalne to elementy, które były brane pod uwagę przez jury podczas oceny artystycznej.
Zanieś mnie, ach, zanieś, zanieś mnie, ach, zanieś, gdzie kochanie moje.
Równolegle do prezentacji muzycznych odbywał się konkurs wysypywania wzorów piaskiem. Rozstrzygnięto także konkurs poświęcony tradycjom w twórczości plastycznej, na który można było zgłaszać prace o charakterze ludowym. Gościem specjalnym festiwalu był zespół folklorystyczny Wielkopolanie. Atrakcją dla wszystkich uczestników i widzów była natomiast nauka kroków tańców ludowych naszego regionu, którą poprowadziła Hanna Jaworska, tancerka zespołu folklorystycznego Wielkopolanie. Zespół Wielopolanki z Gminnego Ośrodka Kultury w Kramsku został zakwalifikowany do Ogólnopolskiego Festiwalu Kapel i Śpiewaków Ludowych w Kazimierzu Dolnym.
Znaczy, nasz przegląd tu w Kramsku oddaje stan rzeczywisty zachowania tradycji muzycznej, oddaje stopień zamiłowania małych społeczności ku śpiewowi, ku tradycyjnej nucie. I to jest taki stan faktyczny. No, to, że akurat jest większość grup śpiewaczych, to jest stan ogólnokrajowy, bo właśnie na kobietach ten śpiew tradycyjny i też ta obrzędowość dawna też się trzymała. Także kobiety ciągną w pewnym sensie tradycję ludową. Troska o wartościowy repertuar jest stałym problemem, bo tutaj jakby idzie troszkę w kierunku takiego dryfowania ku repertuarowi powszechnemu, który się oczywiście może sprawdzać na dożynkach, na dniach miejscowości, na festynach. To jest wszystko Zrozumiałe. Natomiast jeżeli jest przegląd taki nakierowany na ochronę miejscowej tradycji, to już ten wybór repertuaru powinien być bardziej taki przemyślany po prostu, nie na żywioł. Tak.
Organizatorzy festiwalu: Centrum Kultury i Sztuki w Koninie oraz Gminny Ośrodek Kultury w Kramsku.
Zanim to nastąpi, korzystając z okazji, bardzo proszę panią Elżbietę Barszcz i pana Józefa Dropa, państwa, którzy przywitali i otworzyli.